Kolejna część ze Skody. Tym razem wymieniamy element tłumika. Zamieniamy to tym elementem. Teraz pytanie, jak się uda. Mam nadzieję, że się uda. No i co, jak nie masz czym robić, to czasami właśnie wychodzi tak jak tutaj. Całe szczęście, że misa jest olejowa, jest, jest stalowa i było trzeba niestety ją pospawać. Ze względu na to, że tu jest bardzo mało miejsca, bardzo. Stało się jak się stało, no nie jestem z tego zadowolony, ale nic na to już nie poradzę. Tutaj wystarczy jeszcze, będę musiał przeczyścić tutaj ten silikon, co tu jest, i będę to składał. Pokażę, jak to wygląda. Tutaj był największy problem z odcięciem tego elementu. Dlatego tutaj jest bardzo mało miejsca, pokażę i, i no, przeciąłem to po prostu. Dostał się, tarcza dostała się do elementu i nie trzymałem sztywno kątówki i mam za swoje. No ale cóż, trzeba robić dalej. Mały update'ik ze Skody. Żadna autoreklama, tak coś kupiłem. Włożyłem troszkę tego, tego cementu. No i wyszło to tak. Tylko tu niestety musiałem się pozbyć wieszaka. I teraz ten wieszak będę musiał w jakiś sposób zamontować. No tak. Ale wydaje mi się, że to nie będzie jakiś tam wielki kłopot. Jak już to wszystko zrobię, to pokażę, jak to wygląda. Tutaj misa. Misę też już założyłem. Olej zalałem. Żeby to odkręcić całkowicie misę, to oczywiście tutaj są śrubki, które trzeba odkręcić. Też tutaj tą blachę od koła zamachowego kluczem szesnastką. No i przy odrobinie szczęścia się rozłoży, wyjmie i później z powrotem złoży. Zabieram się w takim razie do pracy.
Dzisiejsza praca już dobiega końca, miała być tylko chwilkę. Z racji tego, że nie mam jak spawać, zrobiłem sobie takie uchwyty z, ze sztywnego elementu. Tam też podtrzymanie było słabe, więc też sobie zrobiłem. No przy okazji niestety kupiłem, niestety e, musi, muszę oczywiście, nie wlewam tego samego oleju. Niedawno go wymieniałem, ale już nie ma, nie ma czego żałować. No tak się stało, jak się stało. Teraz zaraz będę zjeżdżał. No i zobaczę, czy to coś dało. Jeszcze tu założę osłonę. Jeszcze pokażę, jak wyglądał stary tłumik. Znaczy ten, ten łącznik elastyczny. Ta część była tam w środku, a on z tyłu był ok, jak widać. Ale przepalił się od z przodu. To było z przodu silnika. No niestety się przepaliło. Tyle lat, co nie? Ale tutaj jest git. Tu było git. Przepalił się tutaj i nawet widać. Staram się, żeby było można zobaczyć. No ta rdza była. A jak to w ogóle zobaczyć, czy tłumik jest dziurawy, czy nie? To już któryś tam z ludzi na, na YouTubie pokazał i to jest prawda. No, zatyka się, zatyka się, przytyka się rurę wydechową z tyłu jakąś szmatką czy czymśkolwiek i się weryfikuje tłumik, jak wygląda. No i tu się okazało, że to z tej strony było przepalone. No żeby ta nie, żeby nie dzisiejsza ta misa i problem z tą misą, no to byłoby naprawdę jako tako. A mało jest miejsca, jak ktoś nie ma, nie ma sprzętu, to, to słabo. Po prostu małą kątówką to robiłem, a i tak, i tak nie zobaczyłem. No nic. Grunt, że jest jako tako. Zaraz go zjadę, odpalę i sprawdzę poziom oleju. I to by było na dzisiaj.